W tym poradniku pokażę Ci, jak poprawnie założyć czerwonego robaka na haczyk. Najpopularniejszy sposób jest taki, że bierzemy sobie robaka i w miejscu, w którym ma zgrubienie, wbijamy mu hak. Tak na marginesie to miejsce nazywa się siodełkiem i nie wszystkie robaki to mają, bo ono wykształcone jest u robaków, które osiągnęły dojrzałość płciową. Ten robak na przykład tego nie ma, dlatego po prostu wbiję mu hak jakiś centymetr od zakończenia robaka. Więc wbijam mu hak. No, ten jest właśnie dość chudy, dość młody. Ok, wbiłem mu hak w tym miejscu, gdzieś centymetr od jego zakończenia. Łapię robaka jakiś centymetr, pół centymetra dalej, zawijam i znowu przebijam. I w ten sposób mamy założonego robaka. Tak poprawnie zakłada go się na hak. Ten hak jest bardzo duży, żebyście wszystko widzieli. Jest nawet nieproporcjonalny do tego robaka, ale kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze, grot ma być odsłonięty. Jak ryba weźmie, to ten grot ma się wbić w pyszczek ryby. Po drugie, zobaczcie, tutaj po kilka centymetrów z każdej strony robaka wystaje poza haczyk i to jest dobrze. Chodzi o to, że kiedy przynęta będzie leżała na dnie, to kiedy podpłynie ryba, to ma co zassać, czyli zasysa końcówkę robaka i zacina się hakiem. Szczególnie fajnie to się sprawdza właśnie, kiedy łowimy z dna, na przykład liny, karasie czy jakieś leszcze. No dobra, ale co w przypadku, kiedy łowimy drobnicę? W takim przypadku drobnica bardzo szybko zje nam tutaj te końcówki robaka i będziemy go musieli co chwilę zmieniać. Dlatego tutaj lepiej sprawdzi się drugi sposób. Drugi sposób jest taki, że bierzemy tego robaka, przebijamy go tutaj, zobaczcie, odwracam go w ten sposób i przebijam go tutaj bliżej końca. Ok, przebijam go i staram się go po prostu naciągnąć na ten hak. O, w ten sposób. Zobaczcie, prawie cały robak jest naciągnięty na hak. Teraz, kiedy w wodzie jest dużo drobnicy, to nie będzie ona nam tak często ściągać tego robaka, bo mniej robaka wystaje. Jak będzie chciała po prostu go zjeść, to będzie bardziej przymuszona do tego, żeby połknąć po prostu cały hak. Tak jak mówię, ten hak jest nieproporcjonalnie duży do tego robaka, tak żebyście po prostu wszystko dobrze widzieli, ale ja taki właśnie sposób preferuję, kiedy jest w wodzie dużo drobnicy. Przynęta teraz wygląda mniej naturalnie, no ale coś za coś, na drobnicy ten sposób często się fajnie sprawdza, nie trzeba tak często zmieniać tego robaka. Więc teraz już wiesz, jak poprawnie założyć robaka na haczyk i możesz obejrzeć moje inne filmy, gdzie właśnie na tego robaka łowię.